Jak możemy przyciągnąć więcej miłości do naszego życia? A miłość jest odpowiedzią. Miłość to jedno z najpiękniejszych i najpotężniejszych doświadczeń, jakie możemy jako ludzie przeżyć. Może ona dać nam szczęście, spełnienie i sens życia. Jednak czasami może być trudno znaleźć miłość lub przyciągnąć ją do naszego życia. Dlatego tu przedstawiamy 5 wskazówek, które mogą pomóc nam przyciągnąć więcej miłości do naszego życia. Kochaj siebie. Jednym z najważniejszych warunków przyciągania miłości do naszego życia jest miłość do samego siebie. Akceptuj siebie takim, jakim jesteś i bądź życzliwy i pełen współczucia dla samego siebie. Bądź otwarty na miłość. Gdy otwieramy się na miłość, przyciągamy ją do naszego życia. Oznacza to, że powinniśmy być otwarci i dostępni dla innych ludzi, zamiast zamykać się lub izolować. Wyrażaj swoją miłość, pokaż innym, że ich kochasz i szanujesz. Możesz to zrobić poprzez małe gesty, takie jak uśmiech, uścisk lub komplement. Kiedy dajesz miłość, otrzymujesz miłość. Pielęgnuj istniejące relacje. Istniejące relacje, zarówno z przyjaciółmi, rodziną, jak i z partnerem, powinny być pielęgnowane i szanowane. Znajdź czas na wspólne aktywności i rozmowy oraz wykaż zainteresowanie i zrozumienie dla potrzeb innych. Znajdź miłość we wszystkim. Miłość może być znaleziona wszędzie wokół nas, od natury do małych rzeczy z codziennego życia. Kiedy jesteśmy świadomi i uważni, możemy odkryć miłość we wszystkim i dzięki temu przyciągnąć więcej miłości do naszego życia. Otwierając się na miłość, kochając siebie i traktując innych ludzi z miłością i szacunkiem, możemy przyciągnąć więcej miłości do naszego życia i prowadzić pełne radości, szczęścia i połączenia życie. Dziękuję bardzo.